Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan było mu na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem: Kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: Ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: Cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odpowiedział: Nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł: Nie. Powiedzieli mu więc: Kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Powiedział: Jam głos wołającego na pustyni: Prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego: Czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: Ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemykał jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy tą zachętę, równocześnie napomnienie: prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. Tak swoją rolę zdefiniował święty Jan i my wiemy, że Jezus uważał go za największego z proroków. Jeśli dzisiaj słyszymy po raz kolejny w swoim życiu to wezwanie, to może warto pamiętać właśnie, że to prostujcie drogę pańską to nic innego jak nawróćcie się. I my to słowo znamy, ale może warto sobie przypomnieć, że nawrócenie dla chrześcijanina to jest forma wiary przeżywanej. To nie jest coś, co się robi od święta do święta albo na święta. Albo co się myśli, że jak się wydarzy raz w życiu, to wszystko inne załatwi. Owszem, możemy doświadczyć w swoim życiu takiego nawrócenia, który rozdziela nasz czas na przed i po, Ale nawet jeśli tego typu nawrócenie z niewiary do wiary będzie miało miejsce, to i tak ono potem musi być ponawiane przez to codzienne nawracanie się, które jest właśnie odpowiedzią na tą prośbę i nakaz: prostujcie drogę pańską, bo każdy z nas dobrze wie, że w naszym życiu wiele dróg jest pogmatwanych, a na różnych często się już pogubiliśmy albo się gubimy. I choć święty Jan Chrzciciel był odbierany jako człowiek surowy i jego napomnienie do nawrócenia się poprzez przyjęcie pewnej formy pokuty było surowe, to jego przesłanie, myślę, że można wyrazić w trafny sposób, choć paradoksalny, takim jednym zdaniem. Niedawno go wypowiedział taki znany, choć też i kontrowersyjny kanadyjski psycholog, ale powiedział coś takiego. Celem życia jest znalezienie największego ciężaru, jaki się umie udźwignąć i udźwignięcie go. To jest mocne zdanie. Celem życia jest znalezienie największego ciężaru, jaki się umie udźwignąć i udźwignięcie go. I on to mówił do setek ludzi, chcąc powiedzieć, że tylko w ten sposób nasze życie będzie spełnione. Ale jeśli świecki psycholog radzi współczesnym ludziom, w gronie których większość słuchaczy nie była religijna czy wierząca, żeby nie bali się trudów w swoim życiu, to jeśli chcemy na poważnie wziąć te słowa proroka Jana Chrzciciela, prostujcie drogę pańską, to musimy znaleźć w swoim życiu taki ciężar, jaki umiemy udźwignąć i udźwignąć go. Bo mówiąc pozytywnie i w świetle Ewangelii, Bóg jest tego wart. Nawrócenie do niczego innego się nie sprowadza, jak do uwierzenia w to jedno zdanie. Bóg jest tego wart. My dźwigamy różne ciężary, pod niejednym upadamy i robimy to bynajmniej nie ze względu na Boga. Nawróćcie się albo prostujcie drogę pańską, to zróbcie coś w swoim życiu, bo Bóg jest tego wart.
A Bóg jest tego wart dlatego też, że nie używa swojej wszechmocy dla nas, ani wobec nas, tylko w taki sposób, aby nas zbawić, a nie żeby nad nami zapanować. Dlatego ten trud ma taką wartość. Ponieważ oczywiście Bóg w swojej wszechmocy mógłby tak działać, że nasz trud nie miałby żadnego znaczenia. Ale tak nie działa. I to prostujcie swoje drogi na drogę pańską jest, i tak to można rozumieć, tego wyrazem. Więc chociaż my w Adwencie podejmujemy pewien trud, który nazywamy trudem wyrzeczenia, jeszcze pewnie każdy z nas albo coś takiego sobie przyrzekł na czas Adwentu, albo być może to zrobi w niedługim czasie, to ów trud nie może być po prostu adwentowym prezentem. Ów trud musi być codzienną formą przeżywanej wiary jako nawracania się. Ale to by było dla nas niemożliwe i to by nas zniechęciło, gdyby to było oparte na nas. Pewien teolog słusznie zauważył, że chrześcijanin to człowiek, który zawsze powtarza: dzisiaj zaczynam od nowa. Dzisiaj zaczynam od nowa. Ale to zaczynanie od nowa z dnia na dzień, taka nadzieja, że to ma sens, rodzi się z wiary w zmartwychwstanie Chrystusa. Bo tylko w jej świetle żaden upadek, żaden grzech nie ma ostatniego słowa w naszym życiu. Wiara w Jego zmartwychwstanie uzdalnia nas do wiary w Jego miłosierdzie, które jest silniejsze od naszych słabości oraz naszych pomyłek. Więc to prostujcie, to także zaczynajcie każdego dnia od nowa. Nawet jeśli macie poczucie, że to jest cofanie się do tyłu, albo zrobienie dwóch kroków do przodu i potem jednego do tyłu. Nieważne.
To ma swoje znaczenie, to ma swój sens. Tylko to trzeba przeżywać z taką nadzieją. Bo to nie jest forma treningu czy samodoskonalenia się. Gdyby tak było, to nie prostowalibyśmy tych dróg, tylko chcielibyśmy je obejść. Więc w tym nawracaniu się jako codziennej formie przeżywania wiary nie chodzi o skupianie się na sobie. Nie chodzi o oczekiwanie, że Bóg nas złamie albo nas wyręczy. Nie chodzi o uciekanie przed trudnościami. Chodzi o zrozumienie, że to, co jest nam dane i zadane, Bóg jest tego wart. Bóg jest tego wart. I zapytajmy się dzisiaj, co w naszym życiu jest warte naszego wysiłku, naszego trudu. Bo tu nie ma osoby, która z jakichś powodów takiego trudu i wysiłku w swoim życiu nie podejmuje. Nie ma takiej osoby. Możemy się skarżyć, że jest jego za dużo. Możemy się skarżyć, że to jest bezsensowne. Możemy się skarżyć, że utkwiliśmy w miejscu, albo możemy się skarżyć, że cofamy się do tyłu, ale nie ma takiej osoby tutaj, która by nie podjęła jakiegoś wysiłku czy trudu. Tylko pytanie jest, czy ten wysiłek i trud nie powinien być dedykowany Bogu. Może to, co musimy udźwignąć, co powinniśmy udźwignąć, powinno dotyczyć Boga. A może wtedy to, co wydaje nam się ciężarem nie do udźwignięcia, nie będzie naszym balastem. Prostujmy swoje życie dla Boga, a wtedy tego doświadczymy. I dlatego ta dzisiejsza niedziela z tą Ewangelią i z tymi czytaniami, a nie innymi, powinna nam właśnie przypomnieć o chrześcijańskiej radości. Bo chrześcijańskim odpowiednikiem szczęścia jest radość. Radość. Ale ta radość jest możliwa także wtedy, kiedy nie uciekamy od największego ciężaru, jaki się umie udźwignąć, tylko dźwiganie go. To jest paradoks chrześcijaństwa, paradoks wiary.
Żeby go doświadczyć, trzeba tą Ewangelię przyjąć jako dobrą nowinę. W nawracaniu się nie ma nic masochistycznego. W nawracaniu nie chodzi o to, żeby siebie złamać czy okaleczyć. W nawracaniu chodzi o to, żeby siebie wyzwolić. Ale to jest trud. Być może jedyny trud, który nadaje największy sens naszemu życiu. A teraz wspólnie wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi,